Trenerze, niestety nie udało się dzisiaj wygrać w Inowrocławiu, porażka 4-1. Jak pan ocenia to spotkanie?
No niestety nie tak sobie wyobrażałem ten debiut w piłce seniorskiej na tym poziomie rozrywkowym. Ale czasami życie jest brutalne i sprowadza nas na ziemię. Niewątpliwie zupełnie inaczej wyglądałby ten mecz, gdyby nie fatalna decyzja sędziego w ostatnich sekundach właściwie pierwszej połowy, gdzie podarował gospodarzom rzut karny, który skrzętnie wykorzystali. Na pewno on ustawił ten mecz. Złapaliśmy wiatr w plecy przy bramce na 2-1, no ale niestety kolejny klops bramkarza i tutaj już ciężko było dogonić gospodarzy rozpędzonych.
No właśnie, Kujawia potem przeszła tak naprawdę na ofensywę i tylko wyprowadzali bardzo groźne kontrataki, które z dwóch z nich też zakończyły się strzeleniem bramki.
Tak, dwóch z nich zakończyły się strzeleniem bramki. Jeden można było w porę zażegnać, no niestety tutaj znowu moment zawahania Damiana spowodował, że udało się tę sytuację wykorzystać, natomiast przy tej faktycznie drugiej sytuacji, o której mówiliśmy, dał się tutaj nasz obrońca zbyt łatwo zwieść i wykorzystał to zawodnik gospodarzy. No, wielkie, wielkie, wielkie rozczarowanie z mojej strony po tym meczu. Mam nadzieję, że mimo wszystko gra troszeczkę lepiej wyglądała jak w ostatnich meczach. Sami zawodnicy czują, że już troszeczkę lepiej to dzisiaj wyglądało na boisku. Mam nadzieję, że ostatni mecz, który nam pozostał z Rudą Świecie, będzie już zupełnie innym widowiskiem, innym meczem i wreszcie przełamiemy się i zdobędziemy nie tylko jedną, ale dwie i może, a daj Panie Boże, więcej bramek.
No właśnie, a czego zabrakło dziś w dzisiejszym meczu, żeby jednak tutaj jakiś korzystniejszy rezultat ugrać?
No znowu zabrakło nam takiego killera pod bramką przeciwnika, bo i w pierwszej, i w drugiej połowie mieliśmy tej sytuacji, myślę, no tyle, że powinniśmy co najmniej jedną, a dwie na pewno też już zmieścić w bramce. No niestety, no nie udało nam się dzisiaj tego dokonać i dlatego to schodzimy z boiska przegrani.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, dzisiaj zwycięstwo z Polonią Środa 4-1. Jak pan ocenia to spotkanie?
Myślę, że w miarę wyrównane w drugiej połowie to spotkanie, na pewno zasłużyliśmy na to, żeby 4-1 wygrać. No, więcej błędów popełnialiście wy niż my i dlatego takim wynikiem się skończyło.
Na pewno pomogła wam druga bramka, która wpadła w dość takich dla nas pechowych okolicznościach.
No na pewno, no niestety, no, zdarzają się błędy bramkarzom, no, trochę współczuję, bo młody chłopak jest, ale na pewno to nam pomogło. No.
Dziękuję i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję. Dzięki.